W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami zawędrowaliśmy do Bańgowa. Przed nami jest Kościół Świętego Jana Sarkandra. Zobaczcie, jaka ciekawa wieża jest tego kościoła. Pięknie się dzisiaj prezentuje w tym słoneczku. O, gdzieś, o, jaki piękny klucz tutaj leci, ale mi się udało go sfilmować i sfotografować. No coś pięknego. Tu następne lecą. Czyżby to już koniec zimy i ptaki wracały już do Polski? No to zerknijmy sobie tutaj. Może kościół będzie otwarty. Może uda się go zobaczyć wewnątrz. Nie wiem, czy tu jest wejście główne, czy z boku. Tutaj nie ma klamki. Czyli tutaj nie będzie wejścia. Dobra, odwrócę się i pokażę wam tą piękną wieżę. Naprawdę wieża robi wrażenie. Tutaj mamy kaplicę taką pogrzebową. Ratuj duszę swoją, 2016 rok. No i tutaj mamy tą piękną elewację tego kościoła. Spróbujmy. Może będzie otwarty. Może uda się wejść do niego. Jest otwarty.
Kamień węgielny kościoła pod wezwaniem świętego Jana Sarkandra w Siemianowicach Śląskich Bańgowie, poświęcony w Skoczowie 22 maja 1995 roku przez Ojca Świętego Jana Pawła II. Matka Boska, opiekunka miasta Siemianowice Śląskie, tak? Tu też mamy cegiełki, osiedle Stary Bańgów i osoby, które przyczyniły się w budowę kościoła. No to wejdźmy sobie dalej. No i tak wygląda kościół. No przepiękny. Przepiękny. Naprawdę robi wrażenie. Akurat ktoś się modli, nie chce głośno mówić, żeby mu nie przeszkadzać. Przepiękny ołtarz. No piękna ta rzeźba jest. W ołtarzu tutaj jakby kula ziemska, taka przepołowiona. Bardzo ładna ambona tutaj. I ołtarz boczny. Święta Barbara za choinką. I zobaczcie na ten piękny witraż z Janem Pawłem. Święty Jacek, święty Florian.
Po przeciwnej stronie też taki piękny mamy witraż. Nad chórem też. I zerknijmy tutaj na tą przepiękną szopkę. Zrobię takie oddalenie, żeby zobaczyć ją całą. O, zobaczcie ją teraz całą. Przepiękna. Tutaj mamy relikwie.
Guadalupe, Paryż, Lourdes. Święcenia kapłańskie, Brno, 1609 rok. U Matki Bożej, Jasna Góra, 1619 rok. Zobaczmy, może się tam wejdzie na chór. Można wejść, zobaczymy ten kościół tutaj z góry teraz. No niesamowity, przepiękny. Robi wrażenie, naprawdę piękny jest. Organy, także tutaj organista gra, głośniki. Jeszcze raz zerknijmy sobie na cały kościół tutaj z chóru.
No, tutaj chyba stoi chór, który śpiewa. No to schodzę na dół. Takie kręcone schody. Jeszcze tutaj męczeństwo. Ołomulec, 1620 rok. Akita, Syrakuzy, La Salette. Zobaczmy jeszcze tą kapliczkę tutaj. Medjugorje, góra Podbrdo, kościół świętego Jakuba, góra Kriżowac. No moi drodzy, krętymi ścieżkami dotarliśmy już do końca tego odcinka, a ja Wam dziękuję za uwagę, za ten czas spędzony tutaj w tym pięknym kościele. Zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału, jak również zapraszam Was na kolejny film, kolejny spacer, kolejną wycieczkę krętymi ścieżkami. Do zobaczenia.
Co tam w tej paczce jest?